Ile się rzeczy wydarzyło przez ostatnie paręnaście, parędziesiąt godzin, to, to, to ja nawet nie wiem. W polskiej polityce jakaś śmieszna albo ważna, mała informacja pojawia się po kolejnej małej, ważnej informacji. Jest tego multum całkowite. A jeśli jesteście widownią przed, nie wiem, założę dwudziestym piątym rokiem życia, to możecie nawet nie wiedzieć, co się dzieje w polityce, bo jesteście skupieni na patrzeniu, jak wasi idole z dzieciństwa upadają na tej y, pięknej platformie, na której się znajdujemy. Bo trzeba przyznać, że youtuberzy obecnie nie mają najlepszej renomy. Znaczy nie to, żeby kiedyś mieli, ale jest jeszcze gorzej niż normalnie. Ale nie dajmy tym wydarzeniom przykryć tego, co dzieje się w polskiej polityce, bo tutaj też dzieje się absurd. Mamy aferę w polskiej polityce dotyczącą polowania na tapiry. Tapiry! Zacznijcie pasy, bo wydarzeń jest dużo i będziemy przeplatać ważne informacje tymi y, śmiesznymi informacjami, bo jakby nie da się inaczej w tym odcinku. Więc bez zbędnego przedłużania stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy i lecimy do tego materiału, bo jest niesamowity i dużo się dzieje. Zaczniemy od niesamowicie ciekawego sondażu Ipsosa dla OKO press i Tok F M, który no, jest bardzo fajnym sondażem, który pokazuje nam trochę inne rzeczy niż normalnie sondaże, bo tutaj nie chodzi o to, kto ma jakie poparcie, tylko bardziej o pewne przepływy elektoratu, o to, kto wybierze kogo w drugiej kolejności, o to, kogo można jeszcze motywować do pójścia na wybory, kogo nie ma sensu, jakie są zaplecza potencjalnych wyborców dla różnych partii. Mega ciekawy sondaż, więc przelećmy przez niego, bo jest, no, ciekawy, tak jak już powiedziałem zresztą. Ogólnie z tego sondażu wynika jasno, polaryzacja mocno. To nie jest zaskoczenie. Wyborcy PiSu tak naprawdę niemal nie wyobrażają sobie głosowania na inną partię niż PiS. Jeśli pyta się ich o drugi wybór, no to są jakieś małe przepływy, ale to, to są bardzo małe przepływy. Podobnie zresztą z Konfederacją. Konfederacja też nie ma jakichś gigantycznych przepływów, ale z drugiej strony płacą za to pewną swoją kontrowersyjnością i tym, że są dla bardzo konkretnej grupy wyborców, bo z drugiej strony też te partie nie zyskują praktycznie żadnych nowych wyborców, jeśli pytamy ludzi, czy jest jakaś druga partia, którą chcą zagłosować. To znaczy, że Konfederacja i PiS nie są partiami praktycznie dla nikogo drugiego wyboru. To oznacza, że te dwie partie bardzo obsadziły się w swoich wyborcach i mają mały potencjał na wzrosty tak naprawdę już w tym momencie. Inaczej sprawa ma się, jeśli chodzi o partie opozycyjne. Tam przepływy są większe. Tutaj największym zwycięzcą wydaje się być Lewica. Lewica jako drugi wybór w ogóle w tej bańce opozycyjnej pokazuje się jako najlepsza partia, w sensie najlepiej sobie radzi, a Trzecia Droga i P O mają podobny potencjał bycia partią drugiego wyboru. Oczywiście są to w większości przepływy między tymi partiami opozycyjnymi, więc też tutaj jakby to nie chodzi o to, że jakieś są gigantyczne zaplecza, chociaż o tym zaraz, ale też no większość ludzi, która po prostu deklaruje, że na wybory nie pójdzie, no może pokazywać sobie drugi wybór, ale no szansa to, że te wybory pójdą, są małe, ale to o tym zaraz. Bo przechodząc do większych konkretów. Ciekawą sprawą na przykład jest to, że w kontekście tego sondażu dwadzieścia procent ludzi z Konfederacji, czyli wyborców Konfederacji, jako taki drugi wybór traktowałoby Prawo i Sprawiedliwość, czyli PiS. To jest dosyć ciekawe, bo to pokazuje, że są wyborcy, którzy z Konfą są raczej dla kwestii światopoglądowych niż gospodarczych. No bo jakby PiS i Konfederacja raczej gospodarczo nie są zbyt zbieżne, a światopoglądowo no trochę bardziej. Zakładamy, że to pokazuje, że dwadzieścia procent tych ludzi jest z Konfą dla kwestii światopoglądowych. A sama liczba jest o tyle ciekawa, że przy Konfederacji, która obecnie spada, dwadzieścia procent drugiego wyboru dla PiSu, no może sprawić, że ci ludzie zaczną w końcu odchodzić, jeśli będą się bali, że na przykład Konfa może nie przekroczyć progu, albo będą zawiedzeni ich wynikiem. Ciekawa sprawa, warto to śledzić i pokazuje możliwy przepływ między wyborcami Konfederacji a PiSem. Z drugiej strony kampania Lewicy, która bardzo przymila się do Platformy Obywatelskiej i wiecie, atakuje ją, ale w taki bardzo delikatny sposób, tak bardzo podprogowo, A z frontu jest bardzo taka, że nie, Platforma spoko, my chcemy z nimi współpracować i tak dalej. Wydaje się działać, bo wyborcy Koalicji Obywatelskiej nie są negatywnie nastawieni do lewicy, aż czterdzieści procent z nich podaje lewicę jako swój drugi wybór. Jest to o tyle ciekawe, że jak się na tym zastanowicie, to tak czysto, wiecie, no nie wiem, światopoglądowo, gospodarczo, et cetera, wydawałoby się, że bliższym wyborcom Platformy Obywatelskiej powinna być trzecia droga, a trzecia droga ma tylko trzydzieści sześć procent tej jakby zgodności, nie? To pokazuje, że ewidentnie wyborcy Platformy Obywatelskiej no, są bardziej za lewicą, są bardziej skłonni głosować na lewicę niż na trzecią drogę i to pokazuje, że ta wojna, która toczy się między Donaldem Tuskiem a Szymonem Hołownią, no weszła w taki etap, że naprawdę nie spodziewalibyśmy się tego, nie? Tak intuicyjnie powinno być tak, że jednak wyborca Platformy Obywatelskiej raczej zagłosuje na trzecią drogę niż lewicę, a tu proszę, zmiana. Ciekawe, ewidentnie ta strategia Czarzastego, który wychodzi, wiecie, próbuje godzić wszystkich i cały czas mówi, że nie, spoko, Platforma jest okej, będziemy z nimi współpracować, chyba ma jakiś efekt w takim ocieplaniu wizerunku lewicy w elektoracie Platformy Obywatelskiej. Bardzo ciekawe. Pewnym minusem tej strategii, ale też pytanie, czy minusem, czy rzeczą, która i tak jest nieunikniona, jest to, że z perspektywy lewicy aż pięćdziesiąt osiem procent ludzi podaje Platformę Obywatelską jako swój drugi wybór, więc to też pokazuje, że elektoraty tych partii są znacznie bardziej zbieżne niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Jak można było się spodziewać, Trzecia Droga jest najbardziej zdywersyfikowaną partią, z której wyborcy faktycznie mogliby krążyć między bardzo różnymi ośrodkami, między bardzo różnymi partiami, bo czterdzieści procent z nich wybiera Koalicję Obywatelską, osiemnaście procent wybiera Lewicę, dwanaście procent wybiera Konfederację jako swoją drugą opcję, a sześć procent, aż sześć procent tak naprawdę pokazuje PiS, nie? Czyli jakby okazuje się, że Trzecia Droga chyba faktycznie skradła jakiś elektorat PiSu, mały bo mały, nie oszukujmy się, ale jednak, nie? sześć procent. Bo gdzieś tam w Trzeciej Drodze pewnie można robić założenie, że no wiecie, ta partia powstała, zgarnęła wyborców, gdyby jej nie było, to te procenty rozłożyłyby się na te inne partie, nie? No i to, że wiecie, zabrała jakiś elektorat Platformie czy Lewicy, nie jest niczym zaskakującym. To, że zabrała Konfederacji, też nie jest jakoś super zaskakujące, ale ten PiS to była, wiecie, taka ich obietnica, taka ich wizja, którą oni mieli i wydaje się, że jakieś tam mikroskopijne sukcesy w tej kwestii mają. Ciekawe. No i najważniejszy wniosek, który na początku trochę zbiłem w tym filmie, mam tego świadomość, ale teraz go podniosę, który z tego sondażu wynika, który bardzo wielu ludzi teraz o nim dyskutuje, jest to, że patrząc na grupy niezdecydowane i grupy, które nie tylko są niezdecydowane, co twierdzą, że na wybory nie pójdą, albo że jest mała szansa, że pójdą na wybory i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ich się pyta, no dobra, ale gdybyś musiał zagłosować, odpowiadają w taki sposób, że wydaje się, że opozycja ma przewagę. To znaczy, wiecie, no bo jak macie tą grupę, która mówi, że nie zagłosuje, nie? Ale potem się zadaje to drugie pytanie, to można ich sobie bezpośrednio porównać, czyli można wziąć sobie normalne sondaże ludzi, którzy mówią, że będą głosować i sondaże ludzi, którzy nie będą głosować, ale jakby musieli zagłosować na kogoś i można je porównać i w ten sposób zobaczyć, gdzie są jakieś dysproporcje. No i duża dysproporcja jest na przykład przy PiSie. Dużo mniej ludzi, jakby tak statystycznie, średnio, byłoby gotowych zagłosować na PiS, gdyby musieli zagłosować, niż z tej grupy ludzi, bo tych zdecydowanych twierdzi tak trzydzieści sześć procent, a tych niezdecydowanych dwadzieścia osiem procent. To jest duża różnica. Tymczasem inne partie opozycyjne nie mają aż takiego problemu. No może Lewica trochę ma, Konfederacja trzyma się też ok, Trzecia Droga trzyma się ok, no i Platforma Obywatelska trzyma się ok. W sumie Konfederacja i Trzecia Droga wręcz rosną. Ale to oznacza, że teoretycznie siły opozycyjne, tak, no teraz nie idźmy w to Konfederacji może, ale te siły opozycji demokratycznej, wyjmując Lewicę, są tak naprawdę w stanie statystycznie, tak proporcjonalnie wyciągać z tego obszaru więcej ludzi do siebie niż PiS, co oznacza, że gdyby frekwencja była sto procent i była zgodna z tymi sondażami, tak naprawdę zyskują na tym wszystkie partie, poza Lewicą może I na pewno poza PiSem. A to sugerowałoby nam, że taka teoria, która w polskiej polityce jest bardzo, bardzo dawna, że PiS ma taką dużą grupę niezdecydowanych, która zawsze czeka gdzieś z tyłu i gdyby był naprawdę srogi przypał, to oni pójdą zagłosować na ten PiS, no chyba się wyczerpuje i tak naprawdę w tym momencie to opozycji powinno zależeć na zwiększaniu frekwencji wyborów, a nie PiSowi. To ciekawa sprawa, bo kiedyś można byłoby powiedzieć, że jest odwrotnie. Oczywiście tutaj też zależy, jakie grupy z tych niezdecydowanych się będzie mobilizowało i tak dalej. To nie jest takie proste. Ale jednak pokazuje jakąś zmianę trendu i uważam, że ten sondaż jest bardzo wartościowym sondażem, na który należy patrzeć, nawet nie na poziomie czystych liczb, co bardziej wniosków, które z niego płyną, interpretując te liczby. I dobra, to był naprawdę poważny segment, ciekawy segment z naszej perspektywy i ważny segment, więc czas przejść do trochę innego segmentu, tak jak wam obiecałem. Moi drodzy, Wiśniewska to jest taka młoda kandydatka Platformy Obywatelskiej z Łodzi. No i to była postać jakby na początku, do której platformowa bańka miała bardzo duże nadzieje. Tam wiecie, ona mówiła wiersze, ona jakby była taka, wiecie, zaangażowana humanitarnie, jakby z dobrego domu i tak dalej. No, no ideał trochę jakby, wiecie, wyborcy Platformy Obywatelskiej. No i potem zaczęły się trochę przypały. Przypały związane ze zmianą Wikipedii, z tym, czy ona na pewno robiła rzeczy, które robiła. W sumie to, że jej ojciec jest jakiś tam multi, multimilionerem i jakby no, jakoś to dziwnie wygląda. I dużo, dużo ogólnie przypału. My o tym nie mówiliśmy, szczerze powiedziawszy, bo to jest, wiecie, jakaś taka jedna rzecz o jednej kandydatce, takich jakby akcji na różnych listach jest pewnie gdzieś tam sporo, bez sensu, nie ma też takiego znaczenia. No ale zdarzyła się rzecz, obok której nie możemy przejść obojętnie, bo jest zbyt śmieszna. Bo okazało się, że miała taki epizodzik w swoim życiu, kiedy z akaczem polowała w Ameryce Południowej na tapiry. <laughs> Moi drodzy, w polskiej kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku możemy powiedzieć wam oficjalnie, że była mała inba, chociaż mała, mała, ale jednak inba, o polowanie na tapiry. Myślimy, że warto to odnotować. To nie może zniknąć w dziejach historii, to musi być gdzieś odnotowane i program Orb News jakby zapisuje to teraz na wieki wieków. Polowanie na tapiry. Next. Teraz z kolei coś poważniejszego. Brejza, czyli kandydat P O, w pewnym momencie nagle losowo na Twitterze ogłosił, że on musi przerwać na chwilę kampanię wyborczą, bo są rzeczy ważne i on musi to zrobić. Komunikat, że muszę przerwać kampanię wyborczą, bo jest coś ważnego i PiS coś odwalił, ja to teraz powiem, wydaje się trochę prowadzenie kampanii wyborczej, ale dobra, zostawmy to. W każdym razie on stwierdził, że musi jechać na drugi koniec Polski do Szczecina i on tam musi zrobić śledztwo. No i pojechał zrobić śledztwo. No i dzisiaj ogłosił wyniki swojego śledztwa i zrzucił tą bombę, o której mówi. Mianowicie, według Brejzy, i pokazał na to nagrania, dowody i tak dalej, Prawo i Sprawiedliwość, właściwie no Polska w tym wypadku, kupuje setki, miliony ton węgla rosyjskiego od Rosji i rozładowuje je w Szczecinie o jakiejś w ogóle trzeciej w nocy, nie? Żeby nikt nie widział, statkami pod oczywiście inną banderą, ale z załogami rosyjskimi. No i jakby w ten sposób pozyskuje węgiel i jest to trochę sprzeczne z całą narracją PiSu, która była a propos tego konfliktu i a propos działań z Rosją, że no my od Rosji nie kupujemy rzeczy. No i Brejza oczywiście ogłasza, że jest to wielki skandal, jest to wielka hipokryzja i tak dalej, no i mówi, że jakby tak nie wolno, tak nie wolno, robi na ten temat konferencję prasową i opowiada to w mediach. To jest rzecz, która się teraz wydarza, która będzie się rozwijała, pewnie możemy oczekiwać jakichś jednak statementów z drugiej strony. Sprawa jest bardzo świeża, więc jeszcze też nie znamy do końca odpowiedzi drugiej strony. I o ile ciekawym jest tutaj takie poselskie śledztwo Brejzy i spoko, jeśli to wszystko jest prawda, to fajnie, że to odkrył, fajnie, że to nagłośnił, powinniśmy jako opinia publiczna o tym wiedzieć, ale z drugiej strony, czy to przyniesie mu więcej niż tak jakby po prostu poszedł się spotkać z dziesięcioma osobami, zebrał ich głosy? Biorąc pod uwagę skuteczność atakowania PiSu w tym momencie przez różne afery, to chyba można było pozyskać głos jakichś pięciu osób? Myślę, że wyszłoby podobnie. No ale nie narzekajmy, nie narzekajmy, posłowie coś, prawda, robią, znaczy kandydaci na posłów, to jest też ważne, ale kandydaci na posłów coś robią, jakieś śledztwa, coś, prawda, kampania wyborcza ciekawa, dzięki temu fajnie. A tak pomijając wszystko, faktycznie trochę taka, wiecie, też sprawa, nie, że tak sprowadzamy ten węgiel, jakby była taka inba o ten węgiel, że go nie ma i tak dalej, a się okazuje, że w nocy rozładowujemy tony rosyjskiego węgla i jakby wszyscy są z tym git. Polska. Polska, wybory dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ale czas na powrót do robienia kanapki. Teraz znowu coś takiego, wiecie, śmieszniejszego, takie śmieszniejsze masełko. Yy, spoty. Orlen oraz N B P wypuściło spoty. Oba spoty są wybitne. To są wybitne dzieła polskiej kinematografii, polskiej kultury. W sensie głównie spot N B P, bo spot N B P jest taki bardziej filmowy. Tam jest aktor. Znaczy aktor. Tam jest ktoś, kto mówi, bo aktor to są mocne słowa w sumie przy tej grze aktorskiej, ale w każdym razie on kupuje rzeczy i potem dostaje resztę i mówi, o mój Boże, jak ja mam dużo pieniędzy teraz w ręce, ceny przestały rosnąć, ale jest super, ale bogactwo, część główna. A potem wjeżdża Glapiński jastrząb, który mówi, powstrzymaliśmy inflację, jest git, mimo tego, że jakby, wiecie, jest wojna i tak dalej i w sumie, wiecie, wlatuje logo N B P i dbamy o polskie pieniądze i jest super. Śmieszny spot, śmieszny spot, chociaż ja osobiście, teraz mówię o sobie osobiście, bo tutaj w redakcji Orba mamy pewną, pewną spinę o to, bo Jurek uważa, że ten spot jest zabawniejszy przez swoją formę. Ja uważam, że drugi spot jest zabawniejszy przez swoją treść. Mianowicie Orlen wydał taki spot, w którym mówi, że słuchajcie, te promocje na paliwo, co mamy, nie? Teraz, że jest tak tanio. Fajna sprawa, nie? Git. Ja, to jest super. To jest super i nie ma żadnego problemu. Nie ma absolutnie żadnego problemu, to jest super, my możemy to robić, jest git, wszystko się uda, ale mamy taką prośbę jedną małą. Przemyślcie to po prostu. Moglibyście tak nie kupować za dużo. To nie to, że mamy problem, ale moglibyście nie kupować za dużo paliwa? Byłoby super.
Apelujemy o niekupowanie paliwa na zapas, tak by umożliwić normalną pracę siłom logistycznym obsługującym stacje na co dzień.
Co jest mocnym zagraniem, nie? W sensie, to wiecie, robicie promocję w swoim sklepie, ludzie przychodzą i zaczynają kupować i macie takie, kurde, nie policzyłem tego, bierzcie mniej, proszę. Nie, nie, nie ma problemu, to się nie skończy, nie, nie, nie skończy się. Bierzcie mniej. Wydaje nam się, że to jednak pokazuje to, że może być jakiś problem, o który Orlen nie chce nam mówić. Przypominamy, cała inba polega na tym, że Orlen od dłuższego czasu sprzedaje paliwo bardzo tanio, jak na to, jakie są ceny na rynkach międzynarodowych, jak na to, że złotówka nie jest chyba w najlepszym momencie od dawna, w sensie niedawno była w dużo lepszej sytuacji. To wszystko powinno sprawiać, że ceny paliwa będą wysokie, a ceny paliwa są relatywnie niskie. No, do tego stopnia niskie, że nie wiem, autobusy zamiast kupować od hurtowników, w sensie jakieś tam, wiecie, M P K, tego typu rzeczy, zamiast kupować od hurtowników jakby paliwo, to przyjeżdżają na stację Orlenu, tam widać jakieś, wiecie, czasami są zdjęcia jakichś takich małych cystern, które podjeżdżają. Ogólnie rzecz biorąc, pojawiają się coraz mocniejsze głosy o tym, że no, może trochę popłynęli za bardzo i trochę za dużo tych rezerw wyciągają i może być jakiś problem z paliwem, bo Orlen już naprawdę zaczyna płynąć powoli. Więc no z jednej strony możecie uszanować apel Orlenu, z drugiej strony możecie jechać teraz i zatankować pełen bak, bo pytanie brzmi, kiedy jakby następnym razem ceny benzyny będą tak niskie. No to już zależy od was trochę, nie? To już zależy od was, ale... No nie wiem, nie wiem, nie? W sensie, czy byśmy ufali Orlenowi, że wszystko jest git? Nie jesteśmy pewni. W każdym razie oba spoty doskonałe, super robota, dostarczanie kontentu przez spółki Skarbu Państwa, że spółkę Skarbu Państwa i Narodowy Bank Polski. My to szanujemy. Ale idąc dalej, bo tak jak mówimy, wydarzeń dużo, trzeba o nich wszystkich mówić. Ziobro. Ziobro w ramach zabezpieczenia od sądu dostał zakaz mówienia o filmie Agnieszki Holland i Agnieszce Holland w kontekście jakby, wiecie, jakichś reżimów totalitarnych i tak dalej. No tutaj sztuczka polega na tym, że Ziobro się mocno wypowiedział o filmie Zielona Granica, o Agnieszce Holland I tak dalej. Ona go za to pozwała, no i teraz sąd w ramach takiego zabezpieczenia, czyli że do momentu jak będzie wyrok, to ty nie mów mordo rzeczy, no bo przypał, nie? To mniej więcej w ten sposób wygląda. No i oczywiście no Agnieszka Holland jest pewnie nieszczęśliwa, Ziobro jest strasznie wkurzony. Krzyczy o tym, że to jest w ogóle zamach na wolność słowa w Polsce i debatę publiczną. Krzyczy, że to jest w ogóle, wiecie, że sądy pomagają Platformie w kampanii wyborczej. Jakby wszystkie takie najgorsze rzeczy krzyczą o wymiarze sprawiedliwości. I my jak zawsze mamy ten sam problem, kiedy Ziobro krzyczy, że wymiar sprawiedliwości nie działa. Bo nie wiem, czy kojarzycie, ale Zbigniew Ziobro, no może niektórzy nie wiedzą, jest ministrem sprawiedliwości. Od ośmiu lat jest najdłużej urzędującym ministrem w historii trzeciej R P. I teraz jakby sztuczka polega na tym, że jeśli on jest wkurzony, że sądy źle działają, albo że prawo jest złe, to rodzi się pytanie, co on robił przez ostatnie osiem lat. Bo wiecie, on jest prokuratorem generalnym, jest ministrem sprawiedliwości, jest jakby no posłem, jest członkiem koalicji rządzącej. To jak nie on ma to naprawić, on jest tego szefem, nie? Jakby to jest człowiek, który ma pewnie największy wpływ w Polsce na te wszystkie rzeczy. To jest trochę tak, jakbyście, nie wiem, byli szefem oddziału sprzedaży w jakiejś firmie i po ośmiu latach waszych rządów zaczynacie krzyczeć na wszystkich, że absolutnie tu wszystko nie działa, tu nic jest, wszystko jest źle, tu nic nie działa, nie? No jakby ktoś mógłby zadać pytanie, no tak, ale ty jesteś szefem od ośmiu lat, to jakby może to jest tak trochę twoja odpowiedzialność. No Ziobro ewidentnie tak nie myśli. Ziobro uważa, że to wszystko jest jakby spisek i tak dalej, któremu przewodzi, ale nie przewodzi. Znaczy podporządkował sobie prokuraturę, ale nie do końca, bo sądy są cały czas niezależne. Znaczy powinny oczywiście być niezależne, ale jednocześnie w sumie powinny być inaczej troszeczkę niezależne. Więc nie wiem, nas to bawi, nie? W takim sensie, że to, to jakby on pisze prawo, w sensie to, to jakby on, jakby oni mogliby na przykład wykreślić wszystkie rzeczy dotyczące wolności słowa, w sensie dopisać tak, że jest całkowita wolność słowa, można powiedzieć wszystko o wszystkim i w ogóle nie ma żadnych zapisów o tym. Ja by chciał, nie? W sensie i wtedy sędzia nie mógłby inaczej orzec. Trochę jakby to jest trochę ciężka sytuacja z naszej perspektywy i my trochę nie rozumiemy Ziobry. Znaczy rozumiemy, co robi Ziobro, tak? W sensie, no coś musi mówić, ale jakby tak technicznie rzecz biorąc, nas to bawi, musimy przyznać. Jak zawsze, kiedy Ziobro narzeka na wymiar sprawiedliwości, który obiecał zreformować jakieś osiem lat temu. A, no i takim całkowitym rzutem na taśmę jeszcze wam tylko powiemy, jest afera z Morawieckim, bo oczywiście kolejna afera, w sensie to już nie ma znaczenia żadnego, więc tylko naprawdę dwoma zdaniami. Okazało się, że Morawiecki jest bardzo bogaty. <laughs> Potężnie brzmi. Okazało się, że Morawiecki jest po prostu bogaty i przez jego ręce, właściwie ręce jego żony, bo to jest cały czas afera z tym, że on przypisuje majątek na żonę, przeszły jakieś tam nieruchomości, domy i tak dalej, z jakiś, nie wiem, majątek łączny, w kwocie tam mówi się o stu dwudziestu milionach złotych. No i że to właśnie było przypisane na żonę i tak dalej. To wytłumaczenie Morawieckiego jest proste, że po prostu on to przypisuje na żonę, bo to żona się zajmuje tak na co dzień zarządzaniem tym, bo on nie ma czasu, bo jest premierem, więc jakby dziwne było, żeby to było na niego. Kupujemy, brzmi logicznie. To w ogóle nie wygląda jak jakaś próba ukrycia majątku czy coś. W ogóle. W sensie to nie, absolutnie nie. Legitne w stu procentach. O Boże, nawet nie zdążyliśmy wam powiedzieć wszystkiego, ale no nie jesteśmy w stanie. Nie jesteśmy w stanie, bo za dużo rzeczy się dzieje. To, to co się dzieje w polskiej polityce, jest niesamowite, więc żeby być na bieżąco i żeby nadrabiać takie rzeczy, których mogę się prawie że założyć, że wielu z was nie słyszało o chociaż jednej rzeczy, której dzisiaj powiedzieliśmy, a wszystkie były duże, tapiry głównie, to zostawcie nam lajka, zostawcie suba. No będzie bardzo miło, będziecie widzieć nasze filmy, będzie na bieżąco, więc jakby warto, to nam też pomaga po prostu. To jest nasz Instagram, to jest nasz inny film, serdecznie polecamy, to są newsy na bieżąco i śmieszne rzeczy też czasami, to jest inny film po prostu. A do tego wszystkiego serdecznie dziękuję naszym patronom, którzy umożliwiają nam robienie tego, co robimy. I co no? Staramy się starać dla was. Cześć!